No dobra, kochani, wiecie co robić. Musimy wszystko przygotować, zanim przełamiemy się opłatkiem. Vanilla, świąteczne ciastka?
Gotowe, kochana.
Blaze, rzeźba z lodu.
E, wybacz.
W porządku, lodowe rzeźby i tak są przereklamowane. Big, świąteczny indyk?
Złowiłem rybę!
Co? Big, miałeś przecież... Ach, nieważne. Dobra robota, kochany. W takim razie mamy rybkę na kolację. Silver, raportuj.
Okej, wróciłem z przyszłości, a impreza była udana. Więc rób to, co robisz.
Ha, wiedziałam. Eggman, a co ty właściwie miałeś robić?
Przyniosłem egnogi! No wiesz, bo jestem doktor Eggman.
Ech, nieważne, tylko postaraj się niczego nie wysadzić.
Miało wyjść kreatywnie.
A zamknij się!
Tails, fajerwerki?
Wszystko już gotowe, Sally.
Już gotowe.
Co? Nie, nie, nie chodzi mi o to...
Uruchamiam fajerwerki kropka exe.
Fajerwerki? Serio? Kto w ogóle pisał tą listę?
No właśnie ty, Saluś.
Dziękuję, Bunnie.
Do usług, złotko.
Um, Rouge, co ty wyrabiasz?
O co chodzi?
Serio? Kradniesz świąteczne ciastka? Chcesz wylądować na liście niegrzecznych?
Tak, tak. Złapałaś mnie. O, Rajuśku. Bardzo źle mi z tym. Spadam już, pa!
Hej, widziałaś gdzieś mój szmaragd?
Już tam. Bądź grzeczny i proszę bez żadnych bujek.
Eee, coś przerywa.
Hej, coś zniszczysz, to odkupujesz. No dobra. Trzy, dwa, jeden.
Lista gości raz, madam.
Dziękuję, Sonic.
Mam ją przeczytać?
Wybacz, mamy napięty harmonogram.
Więc jak idzie?
Dobrze, wszystko powinno być gotowe.
O co ze mną?
O. E, hej Storm, co z tym drzewem?
Jestem niczym gruszka na wierzbie.
Co?
Kazaliście mi tu wleźć.
Storm, to było jakoś trzy lata temu.
O.
Czy, czy ty spędziłeś tu ostatnie trzy lata?
Nie, ja, znaczy, może.
Więc wszystko gotowe?
Tak, prawie.
Prawie?
Cóż, martwię się o Amy.
Amy?
Tak, wygląda na nieco zmartwioną.
Hmm, obczaję, o co chodzi.
Wiedziałam. Dziękuję, Sonic.
Hej, Amy, wszystko gra?
Och, Sonic! Tak, jest... jest okej.
Hej, przecież widzę. No weź mów.
Chyba po prostu czuję się
Trochę przygnębiona.
W sensie?
Nie wiem. Mam wrażenie, jakby wszystko miało się za chwilę zmienić. Rozumiesz?
Ta, czaję. Kolejny długi rok zaraz będzie za nami i nikt nie wie, co przyniesie przyszłość.
Nie przeraża cię to?
Trochę, ale właśnie dlatego wszyscy spotykamy się w takich chwilach. Aby przestać się martwić o przyszłość i docenić to, co mamy teraz. Po prostu rozejrzyj się! Śnieg już pada, dzwony już biją i jesteś otoczona przez osoby, które się o ciebie troszczą. Co może być lepsze niż to?
<laughs> Dzięki, Sonic. Czasami mam wrażenie, że cię denerwuję albo ci przeszkadzam.
Co? Jesteś jedną z najbliższych mi osób. To jedna z najlepszych rzeczy, która mi się przytrafiła.
Na, na serio tak uważasz? Dzięki, Sonic.
Przytulas?
<laughs> Przytulas.
Wesołych świąt, Amy.
Wesołych świąt, Sonic.
Chodź, wejdźmy do środka, zanim pani Mikołajowa zje całą resztę ciasteczek.
O, bardzo śmieszne. Prosisz się o wpisanie na listę niegrzecznych.
A, ale co ja takiego powiedziałem?
O, ty już dobrze wiesz. Jeszcze jeden taki żart i dostaniesz rózgę na święta.
A myślę, że już zdenerwowałeś panią Mikołajową, Sonic.
Oj, nawet nie zaczynaj, młoda damo.